Szanowni Państwo, nasze przedsięwzięcie, które chcemy zrealizować tutaj przy wsparciu Banku, Banku Gospodarstwa Krajowego, dotyczy kilkunastu obiektów drogowych, które chcemy wy, na których chcemy przeprowadzić przebudowę. Są to części, są to elementy, które będą wykonane, z, wykonane przy pomocy masy bitumicznej. To będzie wykonywał pan Przemek razem z swoim zespołem z Poldrogu.
Tak jest.
I ta umowa jest, będzie zawarta na kwotę trzech milionów czterystu siedemdziesięciu ośmiu tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu złotych i pięćdziesięciu trzech groszy. Brutto oczywiście. Drugi element naszego zamówienia w postaci dróg gruntowych, które będą dostosowane do wymogów, które określiliśmy w zamówieniu, czy będą to drogi, które będą w odpowiednim przekroju, będą miały systemy odwodnieniowe. I to jest firma, która wygrała tam drugą część, to jest firma Ekobud Piotr Bankiewicz. I ta umowa jest zawarta, będzie zawarta na kwotę miliona pięciuset sześciu tysięcy siedmiuset pięciu złotych i siedemdziesięciu dwóch groszy. Też brutto. Kwota dofinansowania w ramach Polskiego Ładu sięgnęła w naszym wypadku tutaj trzech milionów ośmiuset tysięcy złotych. Nazwy miejscowości, w których będą robione drogi, to są Wroćce, yy, przepraszam, Brzeźno, Dalęcino, Dalęcinko, Gałowo, Gałowo, Gałowo druga droga, Gromczynie dwie, dwie drogi są zrobione, w Wielkiej dwie drogi, w Jeleninie dwie drogi, w Kusowo, Kwakowo, Parsęcko, Spore, Stare Wierzchowo ma tutaj bonusa, bo będą robione tam trzy drogi, Trzebiechowo, Turowo, Wilcze Laski dwie drogi. To są, to są zadania, które będą realizowane w ramach y, Polskiego Ładu w tych miejscowościach. Skromna gmina Szczecinek ze względu na to, że nie wystarczyło środków z, z Polskiego Ładu na, tak, na takie zadanie, dołożyła z własnego budżetu milion dwieście tysięcy złotych. A planowo, początkowo planowaliśmy, że wydamy dwieście tysięcy w ramach projektu, ale w związku z tym, że po powtórnych, mm, powtórnym zamówieniu okazało się, że kwota uległa zmianie w stosunku do pierwszego zamówienia, do pierwszego przetargu, stwierdziliśmy, że w ramach środków własnych dofinansujemy to zadanie po to, żeby je zrealizować.